Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Audycja Głos z Krakowa, przy mikrofonie Kajetan Rajski. Wielu współczesnych rodziców i tych rodziców małych dzieci i nieco starszych zastanawia się, w jaki sposób odpowiednio, dobrze wychować swoje potomstwo. Przychodzi nam na myśl przykład wielu wspaniałych postaci, przede wszystkim przykład Świętej Rodziny, ale także różnych postaci z historii naszej ojczyzny, a przede wszystkim z historii Kościoła Powszechnego. I jedną z tych postaci, która otrzymała bardzo solidne wychowanie w swoim rodzinnym domu, była święta Urszula Leduchowska. I właśnie o jej postaci, o jej rodzeństwie, a także o tym, jak powinno wyglądać to wychowanie, czerpiąc wzór z rodziny Leduchowskich, porozmawiam z siostrą Elżbietą Sozańską ze Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego. Witam serdecznie, siostro, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dodam jeszcze, że siostra jest autorką książki, która niedawno się ukazała. Książka nosi tytuł Wychowanie do szczęścia. Rady Świętej Urszuli dla zatroskanych rodziców. Zanim jeszcze porozmawiamy o książce, a przede wszystkim o temacie tej publikacji, to chciałem siostrę poprosić o to, aby siostra mogła przypomnieć, no wiadomo, że w sposób, w jakiś trochę sposób taki skrótowym, telegraficznym skrócie, postać świętej Urszuli Leduchowskiej. Kojarzymy i pewnie wielu radiosłuchaczy zna, chociaż jest w stanie parę słów powiedzieć na temat tej postaci. Kojarzymy tę świętą beatyfikowaną i kanonizowaną przez Jana Pawła II. No ale może niektóre szczegóły, niektóre wątki z jej życia są nam nieznane. Prosiłbym zatem siostrę o opowiedzenie paru zdań na temat świętej Urszuli Leduchowskiej.
Dobrze, więc może tak osadzenie w pierwszej, tak najważniejsze to może osadzenie w ogóle w datach, tak? W datach. Więc urodziła się w poniedziałek wielkanocny w kwietniu 1865 roku, a zmarła właściwie w przededniu wojny w maju 1939 roku. To jakby takie ramy czasowe. I już przez te ramy czasowe można zobaczyć, że żyła w bardzo ciekawych czasach, burzliwych czasach i trudnych czasach. Urodziła się nie na terenie Polski, ale na terenie Austrii, niedaleko Wiednia, w Loosdorf, u rodziców, gdzie właśnie rodzice byli, ojciec był Polakiem, Antoni Leduchowski, wspaniała postać, Wspaniały ród też, taki stary ród rycerski, co nie jest bez znaczenia dla wychowania właśnie. I matki Szwajcarki Józefiny Salis-Cicers, też ze starożytnego rodu rycerskiego. A więc można się spodziewać, że to wychowanie było jakby trochę takie wojskowe, rycerskie, ale wcale takie nie było. Dzieci były wychowywane zupełnie inaczej, właśnie w takiej atmosferze historii, literatury, sztuki, także znajomości języków. Co nie jest tutaj bez znaczenia, bo święta Urszula z domu wyniosła bardzo dużo. Wyniosła wykształcenie w literaturze polskiej, w historii polskiej, w sztuce polskiej, w dobrej znajomości muzyki, także literatury pięknej, też ładnej mowy języka polskiego. Potem rodzice przeprowadzili się razem z niektórymi dziećmi, już tymi młodszymi, do Polski, do Lipnicy Murowanej i pewnie pod Krakowem, no to pan wie, że można odwiedzić ten dworek. Właśnie tam święta Urszula w Lipnicy Murowanej odkryła już bardzo tak wyraźnie swoje powołanie i wstąpiła do klasztoru do Krakowa na Starowiślną do sióstr Urszulanek. Siostry Urszulanki, jak wszystkie Urszulanki na całym świecie, zajmują się nauczaniem i wychowaniem. I ona też była tam nauczycielką i wychowawczynią. Czy była zadowolona? No, z samego zakonu nie, myślała trochę o innym klasztorze, ale jeśli chodzi o samą pracę, to jak najbardziej tak. Była bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa jako nauczycielka i wychowawczyni internatu. Uczyła języka francuskiego, ale też innych przedmiotów, no bo tak to się wtedy zadziało. Kiedy była przełożoną tego klasztoru, zauważyła, dostała taką też wiadomość od gimnazjum w Petersburgu, w Rosji, że jest tam potrzeba pilna nauczycieli i wychowawców, a zwłaszcza wychowawców, ponieważ gimnazjum i internat ten ma duże problemy i wychowawcze, i finansowe. I po skończonej kadencji przełożonej właśnie tam się udała. Jest to taki przełomowy czas w życiu świętej Urszuli, dlatego że od tego czasu jakby zaczęła kształtować trochę inną gałąź formacji urszulańskiej. W Petersburgu jest od 1907 roku do wybuchu I wojny światowej. Pracuje z wielkim oddaniem, właśnie wśród tej młodzieży polskiej w Petersburgu. I tam rodzi się po raz pierwszy jej ideał wychowawczy, jej własny, na podstawie właśnie swoich własnych doświadczeń, literatury, spotkań z różnymi pedagogami i wychowawcami. Tam i buduje taki własny gimnazjum z internatem nad Zatoką Fińską, w którym zatrudnia nauczycielki, ma też uczennice i to gimnazjum wyróżnia się ogromnie dużą zdawalnością, wysoką zdawalnością egzaminów państwowych. Ale niestety pierwsza wojna światowa przerywa tą pracę. Dla niej taki duży cios, bo wiele zainwestowała. Był to jej pomysł architektoniczny, pedagogiczny, wychowawczy, cały, cały pomysł tego przedsięwzięcia gimnazjum internatu jakby nagle został urwany. Dlaczego musi opuścić Rosję? A to dlatego, że jest obywatelką austriacką, a to pierwsza wojna światowa, no i te przeciwstawne państwa, no, może tylko odejść. I rzeczywiście zostawia siostry i to liceum i zaczyna się taka długa wędrówka przez Skandynawię. Jest to bardzo ciekawy okres w życiu świętej Urszuli i myślę, że w ogóle przez wiele osób, którzy piszą bądź mówią o świętej Urszuli, tak pomijany. A jest on bardzo ciekawy, ponieważ zostawiła ona sporo listów z tego właśnie okresu. To jest dla niej bardzo trudny i ciemny okres, kiedy ona mówi: w duszy mam ciemno, w sercu mam ciemno, nie wiem co robić. Właściwie to wszystko mi się zawaliło. Ja jestem taka, no nie tylko zmieszana, ale uwięziona we własnych myślach, we własnej ciemności i nie wiem, co dalej robić. Pierwszym punktem, do którego dotarła, to była Szwecja, Sztokholm. Wysiada z tego statku i jest bezradna. Mówi kilkoma językami, ale w Szwecji nie może się z nikim dogadać, nawet nie może poprosić o mieszkanie. I to
No dodajmy jeszcze, że szczególnie w tamtym czasie administracja katolicka, parafie katolickie na terenie Skandynawii istnieją w stanie albo szczątkowym, albo praktycznie żadnym.
dokładnie tak, dokładnie tak. Znajduje jakieś schronienie u sióstr Elżbietanek i potem także one poszukują jej jakieś mieszkanie. I to, co jest tutaj ważne, bo tu można było bardzo dużo mówić o tym okresie, ale skracając powiem tak, być może to jest też taka jakaś wskazówka dla osób, które będą w podobnym stanie, takiej ciemności, wręcz prawie depresji. Myśli sobie, że tu też są ludzie, którym trzeba pomóc. Nie mogę skupiać się na sobie, ale wyjść do ludzi, którzy są tutaj, którzy mają potrzeby, a przy okazji też zarobić na siebie, bo przecież nikt tam jej nie będzie fundował tego pobytu. I rzeczywiście zakłada szkołę językową, bo to umie, bo to lubi robić, umie być wychowawcą, umie być nauczycielem. W międzyczasie dostaje propozycję współpracy z Komitetem Vivey w sprawie odrodzenia Polski. Bardzo się w nią angażuje, ponieważ zna dobrze i literaturę, i historię Polski. Jeździ z odczytami po całej Skandynawii, od Norwegii przez Szwecję, Danię, mówiąc o Polsce, przedstawiając jej najpiękniejsze karty z historii, najpiękniejsze dzieła literackie, muzyczne, malarskie, pokazując, jakiego ducha jest ten kraj. Nawet kiedyś liczyłam te odczyty, ale nie udało mi się, bo znalazłam ich chyba tylko 50 parę, więc ona naprawdę była bardzo taka. I tutaj właśnie w Danii jest taki pierwszy moment, w którym ona widzi, że jakby ten czas bycia z Urszulenkami musi się jakoś rozwiązać, w sensie chce wrócić do Polski, bo Polska odzyskuje niepodległość, to jest 1920 rok. Wraca do Polski, ale jej sytuacja taka nawet życiowa, przyjeżdża z dziećmi małymi, to są sieroty po polskich robotnikach w Danii, zakupuje też tutaj majątek właśnie w Wielkopolsce, w Pniewach, to jest pierwszy zakupiony dom. I w rozmowie z matką w Krakowie, z matką Urszulanek właśnie Unii Rzymskiej, które właśnie stały się już wtedy unijne, a także z papieżem, ze swoim bratem, który był właśnie generałem jezuitów i doradcą papieża, uznają, że najlepszym sposobem będzie, jak powstanie nowa gałąź zakonna. Rzeczywiście w 1920 roku otrzymujemy taką nazwę Siostry Urszulanki Serca Jezusa Konającego jako nowa gałąź na starym, starodawnym pniu urszulańskim. I zaczyna się przygoda. Święta Urszula ogromnie, dynamicznie rozpoczyna tu pracę w Polsce, która dopiero co odzyskała niepodległość. Pracy jest ogromnie dużo i wychowawczej, i nauczycielskiej, i takiej opiekuńczej. I rzeczywiście zanurza się w tą pracę cała aż do wyczerpania. I 25 kwietnia bardzo wyczerpana wyjeżdża do Rzymu właśnie, żeby chwilę odpocząć. Ma już wtedy zaawansowaną chorobę nowotworową i w Rzymie miesiąc później umiera 29 maja. To tak pokrótce Można powiedzieć jej historię jako życia, ale bogactwo jej jest dużo większe.
Z całą pewnością. Siostro, wspomniała siostra o bracie świętej Urszuli Leduchowskiej, który był generałem zakonu jezuitów. Opowiedzmy może pokrótce też o tej postaci, ale także o pozostałym rodzeństwie Urszuli Leduchowskiej.
Tak, myślę, że dużo bardziej taka ciekawa tu jest postać samej matki Józefiny Salis-Cicers, która będąc Szwajcarką, która do końca nie nauczyła się języka polskiego, bardzo zabiegała, aby wszystkie jej dzieci znały język polski, znały go też z literatury, znały go z mowy, chociaż pierwszym językiem świętej Urszuli był niewątpliwie niemiecki, bo trudno, żeby inaczej, kiedy urodziła się w Austrii. Ale ona sama zabiegała o to, żeby nauczyciele i szkoła, do której posyłała, no też uczyła właśnie tego, zwłaszcza nauczycieli prywatnych.
Mama Urszuli była katoliczką?
Tak. Babka była konwertytką, ale to już inna historia. Tak, właśnie, to jest jedna. W ogóle rodzeństwa święta Urszula razem było 9 dzieci. Troje zmarło, niektóre w takim jeszcze niemowlęcym wieku. Natomiast z pozostałej szóstki czworo, no można powiedzieć, że no jest świętymi bądź umarło w opinii świętości. Między innymi właśnie ten generał jezuitów umarł w opinii świętości. To jest Włodzimierz Leduchowski. Drugi brat świętej Urszuli, generał wojsk polskich, Ignacy Leduchowski, generał wojsk polskich w czasie II wojny światowej, umarł w obozie koncentracyjnym w Dor, także w opinii świętości, chociaż miał możliwość uzyskania zwolnienia, uwolnienia z tego obozu, no ale musiałby zdradzić swoich kolegów i tak dalej. Nie zgodził się na to i podtrzymywał pozostałych więźniów, bardzo tak ciepło i serdecznie wypowiadali się o nim. Właściwie umarł w przededniu uwolnienia tego obozu. Jej siostra starsza, pierworodne dziecko Antoniny Józefiny, Maria Teresa Leduchowska, no była beatyfikowana przez Pawła VI w 1975 roku. No i nasza święta Urszula kanonizowana w 2003 roku przez Jana Pawła II. A więc z tej szóstki dzieci, które pozostały, no czworo z takiej sytuacji. Niewątpliwie jest to wzór, który czerpali ze swoich rodziców. To patrząc na nich, oni uczyli się życia, wartości, pryncypiów, to, co jest ważne, to, co jest istotne, dokonywania wyborów i tak dalej. Piękne dzieci, ale dzieci, które czerpały całymi garściami z postawy rodziców.
No właśnie o to chciałem zapytać, z tego powodu, że tytuł siostry książki brzmi Wychowanie do szczęścia, a podtytuł Rady Świętej Urszuli dla zatroskanych rodziców.
Józefina... Tak.
Jakie rady święta Urszula Leduchowska, jej przykład, przykład jej rodziny, mogą zostać sformułowane dla zatroskanych rodziców w roku 2025? Ktoś mógłby zapytać, no siostra tutaj osadziła czasowo te postaci, to jest przełom XIX i XX wieku. Bo wiemy, jak ten świat przez te ostatnie 100, 120 parę lat się kompletnie, kompletnie zmienił. No mówimy tutaj o rodzinie jednak w jakiś sposób arystokratycznej, prawda? O jednak rodzinie, która... No właśnie, można zadać takie pytanie, czy możemy zauważyć jakieś wspólne punkty, a jeśli tak, to jakie, z rodziną przeciętną, rodziną współczesną, która stara się, chce wychować dzieci w duchu katolickim, w duchu patriotycznym, polskim. Jakie może czerpać inspiracje? Z jakich wydarzeń, z jakich faktów, z jakich tendencji, postaw, które panowały w rodzinie Leduchowskich?
Piękne pytanie. Piękne pytanie. Więc to, co jest takie charakterystyczne, jak się czyta pamiętniki Józefiny, bo ona pisała pamiętniki o swojej rodzinie, o swoich dzieciach. I pamiętniki też pisały dzieci, jej córki, czy potem w listach, to tak naprawdę ta rodzina, mimo że była arystokratyczna i właśnie jak pan mówi, z przełomu wieków, dla niektórych tutaj z młodych rodziców to już jest w ogóle przeszłość prawie że prehistoryczna. Ta rodzina nie różniła się niczym od tej rodziny, która jest współcześnie. Dlatego, że kondycja człowieka może zmienia się technicznie, ale nie zmienia się mentalnie, jest zawsze taka sama. To była rodzina, która miała swoje radości i smutki. Ojciec pracował, zarabiał, chociaż był arystokratą, miał swoje problemy typu, miał taki wrażliwy dosyć psychikę dosyć wrażliwą, więc często popadał w taką melancholię. Józefina była bardzo osobą radosną, która lubiła towarzystwo, śmiech, radość, a Mąż był takim domatorem. Czy to nie jest typowe małżeństwo, które wcale nie jest takie do końca z doboru? Mieli właśnie tych 9 dzieci. Józefina w swoich pamiętnikach pisze, że każde dziecko było dla niej radością. Każde. Ale każde z nich było takim samym obciążeniem. Pisze, że jest zmęczona, że już nie ma siły, że upadła, przewróciła się na łóżko i leży, bo nie ma siły, nie ma tchu. Czyż to nie jest doświadczenie niejednej matki, która no po prostu w wychowaniu już nie daje sobie rady, tak? Po prostu dzieci były przeróżne. Każdy miało swój charakter, charakterek. Jakby pan popatrzył na zdjęcie, czy państwo by popatrzyli na zdjęcie gromadki tych dzieci, to by można było zobaczyć, że no, każdy ma swój charakterek i każdy chciałby to zaznaczyć. I rzeczywiście rodzice musieli tutaj bardzo uważnie pielęgnować dwie rzeczy. Pierwsze, rozwijać talenty, które Pan Bóg włożył, a z drugiej strony nie pozwalać na to, żeby jedno dziecko dominowało kosztem drugiego. Uczyli wspólnych działań, wspólnych zabaw. Na przykład Maria Teresa była ogromnie uzdolniona. Proszę sobie wyobrazić, że w wieku 5 lat napisała sztukę sceniczną. I no, była oczywiście z tego ogromnie dumna, tak?
Niesamowite.
Święta Urszula piękny wiersz napisała w wieku 8 lat, rymowany, chyba z 6- czy 7-zwrotkowy. Więc dzieci były ogromnie uzdolnione i te uzdolnienia były rozwijane, ale jednocześnie były pokazywane, że one są pisane dla kogoś, po coś, żeby coś tutaj zrobić. Druga taka rzecz, która była taka istotna, to uczono dzieci tego, że będąc arystokratami, arystokratycznej rodzinie, mając jakiś majątek, mają go po to, żeby służyć innym. Pomagać, więc dzieci miały obowiązki takie jak chodzenie do szpitala z własnymi prezencikami czy z własnymi wypiekami, żeby ucieszyć te osoby, uradować chociaż na chwilę tym, co same zrobiły, żeby też zobaczyły, że świat nie jest taki jednorodny, tak, że wszystkim powodzi się cudownie, ale żeby zobaczyły też tą różnorodność świata. Kolejna rzecz taka to wzajemna pomoc sobie nawzajem, jako rodzeństwu, tym darem, które się ma. Kolejna rzecz to wspomaganie rodziców. To dziwne, ale Oni nie przymuszali do końca dzieci do jakiejś religijności. Religijność była taka naturalna. Oni widzieli rodziców modlących się i jeśli któreś z dzieci chciało, to szło się pomodlić, ale nie były nigdy przymuszane. Tak samo mama zawsze chodziła codziennie na mszę świętą, ale nigdy nie przymuszała, żeby dzieci szły z nią. Jeżeli miały na to ochotę, to szły. I ta naturalność z nich wzrastała. Natomiast dzieci widziały, że i tata, i mama są bardzo zrównoważeni albo nabierają dystansu do wydarzeń trudnych w domu i skądś muszą czerpać tą siłę do tego, żeby być takim, zawsze takim samym. I zauważyły, piszą to w swoich pamiętnikach, że oni chyba to czerpią z modlitwy i z życia sakramentami. I zaczęli to samo praktykować. A więc tak naprawdę to była rodzina, która miała dużo zajęć, obowiązków, pracy. Dzieci były tego uczone, że czas trzeba dobrze wykorzystać, bo to jest jedyny czas i on się już nie powtórzy. Ale widzieli to u rodziców. Byli uczeni, że takie są wartości i tak trzeba się zachowywać, ale widzieli to u rodziców. Czasem można było zobaczyć, że czy tam czytając te pamiętniki, że rodzice są dosyć surowi, tak? Że nie pozwalają im na wszystko, albo jakoś tam są te dzieci no tak dosyć jakby strofowane. Ale kiedy wczyta się w te pamiętniki, to widać, że chodziło tutaj o konsekwencję wychowawczą. I święta, ona nie jest święta, ona po prostu umarła w opinii świętości, Józefina, matka i ojciec mówią, że nie wiem, co czeka moje dzieci, ale wiem, że muszę je wychować na ludzi odpowiedzialnych za swoje czyny. Dlatego może niektórym się wydawać, że wymagam od nich za dużo, ale nie wiem, w jakich czasach przyjdzie im żyć. Jakby takie też przewidywanie. Myślę, że to taka, no nie wiem, czy staram się odpowiedzieć na pytanie, że to...
No bardzo, bardzo głęboka taka mądrość, taka przewidująca, prawda, że nie wiadomo, co będzie się działo, w jakim miejscu na świecie, w jakiej sytuacji te dzieci się znajdą i chodzi o to, żeby no nie jak płatek śniegu, tylko jednak zachowywały się tak, jak zachować się winny.
Tak.
Ostatnie pytanie, bo zostały nam dosłownie 2 minuty jeszcze audycji. Jak siostra rozumie to tytułowe szczęście, wychowanie do szczęścia? Bo mam wrażenie, że we współczesnym świecie to szczęście jest pojmowane, no jak przypuszczam, jak mniemam, jestem po lekturze książki, w sposób odmienny niż siostra tutaj przywołuje.
<laughs> Zapisałam, prawda? Tak. No właśnie, no szczęście tutaj to jest to szczęście takie, jakie tutaj zapisałam, długoterminowe, nie?
Że to będzie polegało głównie na pokazaniu człowiekowi, kim jest. No to tak bardzo długą, znaczy bardziej dążenie do tego, żeby to, co się w nim znajduje, to, co jest, ta jego osobowość, ta jego twórczość, ta jego możliwości zostały rozwinięte w pełni. Ale to nie jest takie proste i właśnie rodzice tutaj, wychowując go do szczęścia, muszą to zrobić to samo, co robiła rodzina świętej Urszuli. A więc jakby rozeznać możliwości, potencjał. On jest różny, ale nawet najmniejszy jakby potencjał w naszych obliczeniach najmniejszy, bo nie wiadomo, który jest większy, tak? Dla Boga to każdy potencjał jest potężny. Ten potencjał, tą twórczość, te wartości, które są w domu najważniejsze, taką satysfakcję z życia i tak dalej, żeby to jest właściwe szczęście, żeby to osiągnąć, trzeba naprawdę, no jakby to powiedzieć krótko, <laughs> zobaczyć w takim długofalowym działaniu rodziców na dzieci, w długofalowym. Ja tutaj podaję tylko trzy elementy, mianowicie właśnie wdzięczność, porządek, który pomaga porządkować różne rzeczy w swoim życiu i umiejętność słuchania. No, myślę, że pan się ze mną zgodzi, że słuchanie w ogóle człowieka drugiego jest dzisiaj ogromnie ważne z wielu powodów. Tak samo właśnie wdzięczność, kiedy człowiek odczuwa to, że jest kochany, jest potrzebny, jest zaopiekowany i opiekowany. Także chyba to jest tak.
Bardzo dziękuję, siostro, za tę rozmowę. Tutaj musimy niestety już postawić kropkę, a moim i Państwa gościem w dzisiejszej audycji Głos z Krakowa była siostra Elżbieta Sozańska ze Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, autorka książki zatytułowanej Wychowanie do szczęścia – Rady Świętej Urszuli dla zatroskanych rodziców. A my słyszymy się za tydzień. Szczęść Boże!